Pochwycona przez piękno miłości, Chrystusa w bliźnich zawsze widząca, mądra niewiasto, nauczycielko, Zofio przesłana, módl się za nami.
Opowieść wychowanki Hani. Początki. Ślicznie, dziewczęta, naprawdę bardzo mi się podoba. Nawet nie zauważyliśmy, kiedy weszła matka Zofia i stojąc przez nikogo niezauważoną, przysłuchiwała się naszym śpiewom. Panna Eufrozyna już od dłuższego czasu przygotowywała z nami te pieśni nabożne, by jak najlepiej przywitać gościa, tak bardzo upragnionego i oczekiwanego, który miał z nami zamieszkać. Było nas, wychowanek, niewiele, bo dopiero od kilku miesięcy dom zaistniał. Trudno nam było się na początku przyzwyczaić do wspólnego przebywania. Nas, sierot, biedoty różnej i szlacheckich, dobrze usytuowanych córek. Tu jednak zacierały się wszelkie różnice społeczne. Żadna z nas nie była gorsza, żadna nie była wyróżniana. Mimo to smutek wdzierał się w nasze sieroce serca. Józia straciła rodziców. Helenkę i Krysię przyprowadziła ze łzami w oczach mama, która po śmierci męża nie była w stanie podołać wychowaniu swoich pociech. Były też i takie, które od kilku miesięcy wychowywały się na ulicy, bez opieki i jakiejkolwiek nadziei na lepsze życie, narażone na wiele niebezpieczeństw. I ja, Hania, niewiele się od nich różniłam. Również moje życie naznaczone było bólem, od kiedy czarna śmierć zabrała mi prawie całą rodzinę, gdy miałam zaledwie 2 lata. Pod swoją opiekę wzięła mnie babcia, która mieszkała sama w swoim majątku na wsi. Tak mijały lata, lecz i babci lat przybywało. Przy tym chorowała. Była bardzo chorowita. Gdy zmarła, pojawił się nagle jakiś daleki krewny, który stryjkiem siebie kazał nazywać. Myślałam, że teraz on mnie do siebie weźmie, lecz po pogrzebie on zajął majątek. Jakiś czas tam mieszkałam, po czym stwierdził, że dla sierot miejsca w nim nie ma. Przywiózł mnie więc do Krakowa, do domu matki Zofii i przedstawiając się jako sąsiad sieroty całkiem opuszczonej, dał matce drobny datek i odjechał.
Po tym wydarzeniu nie pojawił się ani razu. Nie jedna z nas mogłaby opowiedzieć historię taką lub podobną. Tego wieczoru nie myślałyśmy o naszej przeszłości, lecz śpiewałyśmy ile sił, najpiękniej jak potrafiłyśmy, z całej duszy. Tak ważny moment nas czekał. Zima była mroźna i siarczysta, w domu nie zawsze ciepło, bo i opał był wówczas drogi. Nieraz i bieda zaglądała przez zamarznięte szyby, lecz żaru i gorąca naszych serc w tej chwili nic nie zdołałoby ugasić. Pięknie, panno Eufrozyno, długo wszystkie nad tym pracowałyście, ale efekt jest wspaniały. Wierzę, że Panu Jezusowi miło będzie zamieszkać wśród takiej gromadki, która kocha Go całym sercem. A i ksiądz kanonik, kiedy przyjdzie, by poświęcić naszą kaplicę, ucieszy się z tak pięknego przywitania. Wszystkie bardzo chętnie słuchałyśmy tych matecznych, ciepłych słów. Dla naszych serc były one jak kojący balsam na duszę. Gdy mówiła nam o Bogu, o Jego Matce, każda z nas czuła się coraz bardziej ich dziećmi. Także sieroctwo, które przeżywałyśmy, zdawało się nie być aż tak bardzo bolesne. Zdarzało się nam wprawdzie popłakiwać z jakiejś nieutulonej samotności, tęsknoty i braku tych, którzy nas wychowywali. Sieroty i koleżanki rozumiały nasz ból i wystarczyło czasem czułe spojrzenie, ciepłe słowo. Największą jednak wartość miało w naszych oczach, gdy któraś z mistrzyń po prostu przysiadła obok i tuliła swoim troskliwym ramieniem. Jakże łapczywie zbierałyśmy wszystkie okazywane czułości. Teraz przychodziło do nas kolejne umocnienie. Dzięki usilnym staraniom Matki Zofii wraz z nami miał zamieszkać Pan Jezus w Najświętszej Eucharystii, w naszej kaplicy, pod tym samym dachem. Tak, to On sam do nas przychodzi, powtarzała nam niejednokrotnie. Przychodzi do was, bo was bardzo, bardzo kocha, moje dzieci. On nigdy nie opuszcza człowieka, nawet w najtrudniejszych, najcięższych warunkach. On i was nigdy nie opuścił i nie opuści. I dlatego zapragnął być tak blisko, w tym samym domu.
Jemu możecie zawsze wszystko powierzyć, powiedzieć. I zachęcała nas, byśmy jak najlepiej, jak tylko każda z nas potrafi, przygotowały się na ten moment. Panna Eufrozyna, zadowolona z pochwały matki, powiedziała z pewną dumą w głosie: Matko, ten śpiew to jeszcze nie wszystko. Dziewczęta przystroiły również kaplicę oraz udekorowały refektarz, wkładając w to całe swe młodzieńcze zaangażowanie. A jakże pięknie wyglądają ich sukienki. Każda to, co miała piękne, uprała, pozaszywała, jeśli trzeba było, przypięła kokardę. Może bogactwem to i nie błyszczy. Jakże jest jednak subtelne, skromne, a dzięki temu tak bardzo uroczyste. Tak, droga Eufrozyno, wszystko to ma wielką wartość w oczach Boga, odrzekła matka. Jutro czeka nas wielki dzień, więc i wypocząć należy. Życzę wam dobrej nocy. Obejmując nas z właściwą sobie matczyną troską, ucałowała na dobranoc, po czym sama udała się do kaplicy. Na długo zapisał się w naszej pamięci ten dzień. Ludzi zeszło się sporo, bo i rodzice niektórych uczennic przyszli, i zacniejsi dobrodziei domu tego, także liczna szlachta, co dobrego słowa i grosza nie szczędziła. Nie wszystkie byłyśmy przyzwyczajone do takiego towarzystwa. Nadto i sam kanonik, i świta jego oraz ojcowie jezuici przybyli, potęgując w nas pewną nieśmiałość i zakłopotanie. Matka Zofia witała wszystkich uśmiechem spokojnym, a o nas mówiła jako o gospodyniach tego miejsca. Patronką kaplicy i instytutu całego została wybrana mała Miriam, ofiarowana Bogu w świątyni. Tak jak ona, tak i my od swych najmłodszych lat powinniśmy kierować swój wzrok i swe serce ku Bogu, mawiała nasza matka. Ona będzie waszą towarzyszką w codziennych, prostych zajęciach, obowiązkach i nauce, wykonywanych ku Bożej chwale. Maryja już jako dziecko oddała się Bogu do dyspozycji i dlatego chce pomóc i wam, byście umiały iść za Jego głosem. To właśnie Maryja jest waszą pierwszą mistrzynią. Wasze wychowawczyni jej w tym tylko pomagają. I tak pod wejrzeniem Maryi i naszych kochanych mistrzyń powoli stabilizowało się nasze codzienne życie.
Zofio przesławna, módl się za nami.